Berlinki, akwaria i parówki ponownie na warszawskich torach. Parada tramwajów przyciągnęła dziś miłośników komunikacji, a mieszkańcom przypomniała luksus skórzanych foteli.
Te tramwaje miały sunąć po warszawskich szynach już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, ale dostawy przerwał wybuch wojny. Wagony zamiast podróżować w Warszawie jeździły w Berlinie, stąd ich nazwa.
Były to jeżdżące salony, to były puchowe siedzenia obite skórą, wnętrza, mahonie, chromy.
Dziś była okazja, by doświadczyć tego luksusu osobiście.
Bardzo wygodnie się siedzi, no, fotele skórzane, także myślę, że pełen komfort.
Były też pewne zwyczaje.
Motorniczemu wolno było usiąść, kiedy nie było pasażerów w wagonie.
Dziś pasażerów było mnóstwo.
Ogromna przyjemność po raz kolejny przejechać się po moim ukochanym mieście, ale no, wyjątkowym pojeździe.
Z niełatwym w obsłudze tramwajem radziły sobie także świetnie panie.
Te wagony mają to do siebie, że były prowadzone po raz pierwszy w historii przez kobiety. Uruchomiły one nam tymi wagonami, za tymi korbami trasę W Z.
Parada tramwajów wywołała ogromne emocje.
Dużym sentymentem wspominam te tramwaje, które pamiętam z lat dziecinnych, że naprawdę super. Bardzo fajna sprawa.
Na ulicę Warszawy wyjechała nie tylko słynna Berlinka, ale także tramwaj zwany Akwarium dzięki ogromnym szybom i parówka.
Ja osobiście zapamiętałem ten tramwaj z tego, że on na przykład zjeżdżając z wiaduktu Mickiewicza, na ulicy Mickiewicza, tutaj przy Dworcu Gdańskim, tak niesamowicie wył silnikiem, że niemalże trzęsły się szyby w pobliskich blokach.
Po Warszawie jeździł też czeski tramwaj, miał tylko dwadzieścia jeden siedzeń. Większość pasażerów podróżowała na własnych nogach.